Witajcie moi drodzy, z tej strony Karolina, a ja przepraszam Was za niewielki poślizg, jeśli chodzi o dostarczenie kolejnej historii, ale ostatnio żyję w permanentnym niedoczasie. Natomiast jeśli chodzi o grudniowe daily, to tak, YouTube wreszcie dostarczył mi pieniądze, które udało nam się wspólnie uzbierać i wyszła z tego kwota 2439 zł i 52 grosze. Ja zaokrągliłam tę kwotę do 2450 zł i zgodnie z tym, co mówiłam Wam, pod koniec listopada środki zostały przekazane dla fundacji zajmującej się pomocą jeży, pomocą jeżom. Tak chyba brzmi lepiej. Nie przedłużając, ja zapraszam Was na dzisiejszą historię, a będzie to historia o Scotcie Tomaszewskim. Scott Tomaszewski, zodiakalny koziorożec, na świat przyszedł 12 stycznia 1984 roku jako drugie dziecko Josepha i Jeanette Tomaszewski. O jego rodzeństwie wiemy tyle, że Scott ma o 3 lata młodszą siostrę. Jeśli chodzi o Josepha, to był on doktorem nauk i zastępcą dyrektora Centrum Diagnostyki i Leczenia Raka, natomiast matka była pielęgniarką. Szczęśliwa rodzina mieszkała w Ridge Drive w hrabstwie Montgomery w stanie Maryland. Sąsiadami rodziny Tomaszewskich była rodzina Villardo i głową tej rodziny był Dick, a szyją, która tą głową kręciła, była Jody. Mieli dzieci mniej więcej w tym samym wieku co dzieci Josepha i Janet. Syn Dicka przyjaźnił się ze starszym bratem Scotta, kiedy obydwaj byli w wieku nastoletnim. O, czyli wiemy przy okazji, że Scott miał też starszego brata. Kiedy Scott ma lat 14, w roku 1998, pan Villardo pyta chłopaka, czy mógłby on zaopiekować się ich domem przez tydzień, kiedy oni całą swoją rodziną będą na wakacjach i jak najbardziej Scott się zgadza. Po powrocie z urlopu Dickowi zdawało się, że do ich domu ktoś się musiał przez ten tydzień włamać, a co więcej, na podłodze w kuchni i w piwnicy ktoś podłożył ogień. Musiało to być jakieś takie mini ognisko, dlatego też straty były niewielkie.
Pożar się nie rozprzestrzenił, ale na podłogach widać było ślady nadpalenia, a w powietrzu unosił się specyficzny zapach. Na miejsce został wezwany specjalista, który stwierdził celowe podłożenie ognia. Podczas przeszukiwania domu, czy nie zostały może skradzione jakieś cenne rzeczy, okazało się, że istotnie coś zginęło i ktokolwiek, kto był sprawcą tego podpalenia, ukradł zdjęcia oraz bilet z meczu Super Bowl. Żadne z tych przedmiotów nie miały jakiejś takiej dużej wartości materialnej, bardziej sentymentalną. Ponieważ Scott zajmował się domem, to on był pierwszą osobą, z którą policja rozmawiała. Natomiast on powiedział, że ostatniego dnia pilnowania domu wiedział, że niebawem wrócą właściciele, więc o godzinie 7 rano wyszedł z ich domu, zostawiając klucz w środku domu. I ta wersja wydawała się być dosyć wiarygodna, zatem nikt go o nic oficjalnie nie oskarżył. W roku 2012, dokładnie 25 lutego, około godziny 3 nad ranem, 28-letni Scott prowadzi samochód, który to samochód ma uszkodzone jedno ze świateł, co z kolei ściąga uwagę pewnego funkcjonariusza policji. Funkcjonariusz ów zatrzymuje kierowcę, a przeszukanie jego samochodu ujawnia, że ma on w środku 3 piwa, młynek do mielenia trawki oraz fajkę przeznaczoną do palenia. Po dmuchnięciu okazało się, że Scott ma przekroczone wszelkie możliwe poziomy alkoholu, tak więc został on aresztowany. Podczas kilku rozpraw w związku z zatrzymaniem Scott przyznaje się do prowadzenia samochodu w stanie wskazującym oraz do posiadania akcesoriów do palenia. Sędzia zapytał, co Tomaszewski robił przez kilka ostatnich miesięcy, dokładnie było to 8 miesięcy przed aresztowaniem, a oskarżony zgodnie z prawdą powiedział, że nic. Jak zatem był w stanie się utrzymać? Otóż wprowadził się on z powrotem do domu rodzinnego i od jakiegoś czasu po prostu mieszkał ze swoimi rodzicami, nie robiąc nic konkretnego. 10 maja 2015 roku, w Dzień Matki, ten Dzień Matki oczywiście tego dnia jest obchodzony w Stanach Zjednoczonych, Scott postanowił włamać się do domu swoich sąsiadów. Zanim wyszedł ze swojego domu, napisał SMS-a do swojej byłej dziewczyny z pytaniem, czy ma ona może maskę hokejową, którą to maskę mógłby od niej pożyczyć. W wiadomości napisał, że ma do wypełnienia pewną pracę, nie wdawał się w jakieś głębsze szczegóły. Uzbrojony w dwa noże wszedł najpierw do domu państwa Villardo, a potem będąc w kuchni zaatakował 65-letniego wtedy Dicka. Kiedy atakował mężczyznę, Jody uciekła z pokoju.
Tomaszewski zagonił 67-letnią kobietę do kuchni, gdzie zaczął ją atakować. Dick pomimo otrzymanych wcześniej ciosów próbował odciągnąć Tomaszewskiego od swojej żony, żeby ta mogła zadzwonić pod numer alarmowy, jednak starszy mężczyzna był tak bardzo osłabiony, że Tomaszewski po prostu pokonał go bez najmniejszego problemu. Przed wyjściem z domu sąsiadów Scott ukradł gotówkę oraz biżuterię. Wszystko to miało łączną wartość ponad 7000 dolarów. Jeszcze zanim wyszedł, to otworzył lodówkę państwa Villardo i wypił duszkiem piwo imbirowe, ponieważ tak bardzo się zmęczył, że zachciało mu się pić. Po powrocie do domu rodzinnego ubrania, maskę oraz trampki wrzucił do pralki. Tego dnia cała rodzina miała wyruszyć w podróż po Alasce. Przed odlotem Scott na swoim Facebooku zamieścił wiadomość o takiej mniej więcej treści. Szczęśliwego Dnia Matki dla mojej wspaniałej mamy. Szczęśliwego Dnia Matki także dla wszystkich matek na świecie. Niestety dla dzieci państwa Villardo ten Dzień Matki nie zapowiadał się ani szczęśliwie, ani wspaniale. Katie oraz Andrew zaplanowali tego dnia wspólny brunch z rodzicami, jednak oni się nie pojawili. Wysłane przez nich wiadomości zostały bez odzewu, a wykonane telefony bez odpowiedzi. Zatem Kate i Andrew postanowili podjechać do domu rodziców, no i niestety znaleźli ciała państwa Villardo na podłodze w kuchni. Katie niezwłocznie zadzwoniła pod numer 911 i podczas rozmowy spytała, czy może zamknąć oczy swojemu ojcu. Ta rozmowa telefoniczna zostanie później odtworzona podczas rozprawy sądowej. Śledczy, którzy niezwłocznie pojawili się na miejscu, zastali w domu państwa Villardo ściany oraz meble zachlapane krwią. W kuchni zastali parę starszych ludzi leżących w kałuży krwi w odległości kilkudziesięciu centymetrów od siebie. Na podłodze z sypialni do łazienki widniały smugi krwi, co doprowadziło śledczych do wniosku, że Dick został zaatakowany w sypialni, po czym uciekł w stronę łazienki, a w tym samym czasie Jody miała uciec do kuchni. Dick, próbując ratować żonę z łazienki, udał się do kuchni. Atak napastnika był tak furiacki, że sufit w kuchni zachlapany był krwią ofiar. Dick otrzymał 42 ciosy, natomiast Jody 11, co wykaże późniejsza sekcja zwłok. 67-latka na szyi miała dwa głębokie cięcia, które prawie dekapitowały jej głowę.
Krew 65-latka została później zidentyfikowana na nogach Jody, co nakreśla, jak desperacko mężczyzna próbował ratować swoją żonę. Wśród lokalnej społeczności ten atak wywołał ogromny wstrząs. Jody i Dick byli bardzo lubiani na Ridge Drive. Oboje angażowali się w sąsiedzkie życie i uczestniczyli w wielu lokalnych wydarzeniach. Mieli także spore grono przyjaciół. Starszy pan był deweloperem, jego żona księgową. Każdy, komu tylko obiła się o uszy ta historia, był zszokowany tym, jaki los spotkał tych wspaniałych ludzi. Śledczy rozpoczęli pracę nad sprawą od sprawdzenia, czy w okolicy nie było wcześniej jakichś włamań i odkryli, że rodzina mieszkająca naprzeciw państwa Villardo została miesiąc wcześniej okradziona, a wizyta w lokalnych lombardach ujawniła, że znajduje się tam pierścień, który został skradziony podczas tego włamania. Lombard, w którym znaleziono pierścień, miał monitoring, na którym uwieczniony był właśnie Scott Tomaszewski, jak zastawiał fant. Dalsze śledztwo ujawniło, że Scott powiązany był z poprzednim włamaniem do domu państwa Villardo, tym włamaniem z roku 98, o którym wspominałam Wam wcześniej. Wtedy państwo Villardo zdecydowali, że nie będą wszczynać śledztwa i nie będą szukać ewentualnego sprawcy i nazwali to włamanie po prostu problemem sąsiedzkim. Dowody zebrane w aktualnej sprawie wskazały Tomaszewskiego bez żadnych wątpliwości. Jednak, jak się okazało, śledczy musieli się pofatygować po mężczyznę na Alaskę, ponieważ tam aktualnie cumował statek, na którym to mężczyzna z rodziną był na rejsie. Po wejściu na statek śledczy przeszukali rzeczy Scotta i znaleźli tam składany nóż oraz gotówkę zaplamioną krwią, która później okaże się krwią należącą do Dicka Villardo. Zatem detektywi rozpoczęli formalności ekstradycyjne, żeby mogli zabrać podejrzanego z powrotem do Stanów Zjednoczonych. Podczas przeszukania mieszkania państwa Tomaszewskich detektywi znaleźli ubranie, maskę oraz buty i rękawiczki, które Scott nosił w noc ataku. Kiedy Scott Tomaszewski był przesłuchiwany przez śledczych, przyznał się do ataku na państwa Villardo. Zeznał jednak, że tym czynnikiem, który przyspieszył atak z jego strony, było uderzenie, które zadał mu Dick. Oczywiście nikt w tę wersję nie uwierzył. Śledczy mieli solidne podstawy, żeby wierzyć w to, że Scott od dłuższego czasu planował napaść na starszą parę. W dzień poprzedzający zbrodnię wpisał on w wyszukiwarkę internetową frazę m.in. taką: jak otworzyć z zewnątrz zamknięte okno.
Jak się okazało, do byłej dziewczyny wysłał nie tylko SMS z prośbą o pożyczenie maski, ale także fotkę maczety. I ta maczeta miała około pół metra długości i rzekomo pasowała do opisu broni użytej podczas ataku przez napastnika. Prawdopodobnie matka Scotta nieświadomie mogła wyrzucić niebieski plecak zawierający maczetę oraz skradzioną biżuterię, do czego kobieta się przyznała. Śledczy nie mogli znaleźć w domu narzędzia zbrodni ani broni, którą mógł użyć Scott podczas napaści. Tak więc gdyby detektywi chcieli odszukać plecak, znajdował się on na wysypisku Shady Grove. Scott wykazywał bardzo mało emocji podczas przesłuchania, bardzo rzeczowo opowiadał krok po kroku o tym, co wydarzyło się 10 maja w nocy. Kiedy skończył, został oskarżony o 2 morderstwa pierwszego stopnia oraz włamanie i rozbój. Obrońcą Tomaszewskiego został John Kudel, którego zaniepokoił wcześniejszy uraz głowy, jakiego doznał mężczyzna, i zastanawiał się, czy to mogło mieć wpływ na jego poczytalność i zachowanie podczas zbrodni. Rzekomo Scott miał cierpieć w przeszłości na napady padaczkowe, przez co brał udział w wypadku samochodowym. Dodatkowo Scott na 2 lata przed dokonaniem zbrodni miał prawie utonąć w wannie z hydromasażem, co doprowadziło później do jego hospitalizacji i umieszczenia go w śpiączce farmakologicznej na czas 5 dni. Obrońca zwrócił się z prośbą do kilku lekarzy, żeby ustalili, czy te przypadłości oraz wypadki z przeszłości mogły mieć wpływ na mężczyznę i to, że dokonał on zbrodni. Lekarze nie znaleźli absolutnie żadnego powiązania. Tak więc obrońca nie mógł użyć argumentu o niepoczytalności swojego klienta. Co więcej, lekarze ocenili Tomaszewskiego jako będącego w takim stanie psychicznym, który umożliwi mu stawienie się przed wymiarem sprawiedliwości. Jeden z lekarzy stwierdził, że Scott Tomaszewski nie jest osobą cierpiącą z powodu depresji, a skrajnie złym człowiekiem. Jeden z lekarzy stwierdził, że Scott Tomaszewski nie jest osobą, która miałaby jakiekolwiek problemy psychiczne czy psychiatryczne, a skrajnie złym człowiekiem. Podczas procesu oskarżyciel przedstawił sędziemu szereg wpisów Tomaszewskiego, m.in. ten z życzeniami z okazji Dnia Matki, jak i inny wpis z Facebooka, który brzmiał następująco. Moje najgłębsze współczucie kieruję do naszych sąsiadów, którzy zostali znalezieni dziś martwi. Modlę się, by ich dzieci dały radę przejść przez tę tragedię. To byli tacy mili ludzie. Nie wyobrażam sobie, kto mógłby coś takiego zrobić. Kolejnym wpisem z Facebooka była krytyka funkcjonariuszy, którzy mieli powiedzieć sąsiadom, by się nie bali. Scott napisał wtedy na swoim profilu: Jestem jakieś 200 mil od domu i wciąż się boję.
Dalej zaatakował słownie funkcjonariuszy, pisząc, że są leniwi i pytał, jak doszło do tego, że zostali zatrudnieni do pracy w policji. Na początku sierpnia obrońca zaczął prowadzić rozmowy z oskarżycielami o możliwości zawarcia ugody, co spowodowało, że Tomaszewski we wrześniu przyznał się do winy i miał trafić za kraty więzienia stanowego. Andrew Villardo w swoim oświadczeniu podziękował wszystkim śledczym zaangażowanym w sprawę pozbawienia życia jego rodziców. Bezpośrednio zwrócił się do Tomaszewskiego, którego nazwał potworem, oraz dodał, że miał siłę i mógł to zrobić, ponieważ on miał ze sobą olbrzymie wsparcie rodziny i przyjaciół. A w dniu ogłoszenia wyroku ponad 140 osób wspierało rodzinę Dicka oraz Jody. Córka państwa Villardo w swoim oświadczeniu opowiadała o dniu matki, który planowała spędzić z rodziną, a zamiast tego dokonała odkrycia niczym z horroru. Żona Andrew, Lindsay, w swoich ostatnich słowach na sali sądowej opowiadała o tym, jak dowiedziała się od Catherine o śmierci teściów, a ponieważ rozmawiała przez zestaw głośno mówiący, którego nie wyłączyła w porę, to słowa „oni nie żyją” usłyszał 3-letni syn pary, w związku z czym kobieta musiała wytłumaczyć dziecku, że właśnie zmarli jego dziadek oraz babcia. Sędzia w swojej mowie nazwał zbrodnię straszną i niewyobrażalną, a Scotta skazał na 2 dożywocia. I wyroki ma on odbywać, odsiadywać jeden po drugim bez możliwości zwolnienia warunkowego. I gdyby 4 lata wcześniej nie została zniesiona kara śmierci, to Scott Tomaszewski bez wątpienia kwalifikowałby się do otrzymania wyroku takiej właśnie kary śmierci. Po usłyszeniu mowy sędziego, rodzina oraz przyjaciele państwa Villardo byli jak najbardziej zadowoleni z wyroku. I teraz pojawia się kluczowe dla tej sprawy pytanie. Jaki był motyw? Czy w ogóle był jakiś motyw Scotta Tomaszewskiego? Podczas trwania najpierw śledztwa, a potem rozpraw, oskarżony nigdy nie powiedział o powodzie ataku. Mówił natomiast, że nie żywił do nich żadnej urazy, że nie fantazjował nigdy o zabijaniu, nie chciał albo nie był w stanie powiedzieć, czemu w nocy poszedł do domu państwa Villardo i zrobił to, co zrobił. Przyznał natomiast, że popełnił zbrodnię i powiedział, że zasługuje na zamknięcie w więzieniu. Natomiast podczas toczących się rozpraw Tomaszewski także wygłosił swoje oświadczenie, w którym między innymi znalazły się takie stwierdzenia.
Jestem introwertykiem. Przez większość czasu lubię przebywać w samotności, a bycie w pobliżu zbyt wielu ludzi napawa mnie lękiem i niepokojem. Nie znoszę uwagi ludzi, ani nie lubię konfrontacji, co doprowadziło mnie do działania, które są powodem tego, że tutaj dziś jestem. Działania te są odrażające dla mojego prawdziwego ja. Nie mogę zrobić nic, żeby przywrócić Dicka i Jody do świata żywych i pomimo tego, jak bardzo czuję do siebie niesmak i wstydzę się swojego czynu, żadne słowa ani przeprosiny nie pomogą pocieszyć rodziny. Według słów Tomaszewskiego szukał on pomocy psychologicznej i planował rozpoczęcie leczenia. Rzekomo nie zdawał sobie sprawy z tego, jak konieczne w jego przypadku jest rozpoczęcie leczenia natychmiast. Tomaszewski do czasu zbrodni pozwalał sobie na włamanie się do domu ofiary i kradzież, jednak robił to zawsze wtedy, gdy wiedział, że nikogo nie ma w domu. Rodzina Villardo mieszkała tak blisko niego, że bez wątpienia mógł i w tym przypadku zrobić research i obrabować dom, gdy nikogo nie będzie w środku. Prawdopodobnie głównym motywem napaści były pieniądze. Chciał on mieć własne środki na wydawanie na Alasce, choć raczej jestem pewna, że mimo że mężczyzna miał 31 lat i teoretycznie powinien już sam zarabiać pieniądze, no to na pewno rodzice nie mieliby oporów, żeby dać synowi trochę środków na wydawanie. Być może rabunek poszedł źle i został rozpoznany przez pana lub panią Villardo, no i chcąc uniknąć kompromitacji i odpowiedzialności, jedyne co przyszło mu do głowy to pozbawienie starszych ludzi życia. Chociaż z drugiej strony, czy na pewno? Miał ze sobą maczetę, miał ze sobą nóż, czyli jednak planował pójść o krok dalej, niezależnie od tego, czy państwo Villardo się obudzą, czy nie. Do dostania się do wnętrza domu użył małego noża. Noszenie tak dużej maczety ze sobą podczas napadu rabunkowego jest chyba raczej dosyć niewygodne. Czy kiedy sprawca planuje tylko kradzież, bierze ze sobą taki sprzęt? Z dochodzenia przeprowadzonego przez śledczych wynikało, że rabunek miał miejsce po zbrodni, tak więc prawdopodobnie głównym celem odwiedzin sąsiadów było pozbawienie ich życia, a nie kradzież. To, co jest warte zaznaczenia, to to, że Tomaszewski po dokonaniu zbrodni nie spieszył się z opuszczeniem domu sąsiadów i jak pamiętacie, to nawet napił się piwa z ich lodówki. Czy zatem mógł mieć jakiś epizod psychotyczny i nie pamiętał to, co zrobił? Historia pokazuje, że takie przypadki się zdarzają. Zresztą opowiadałam Wam kilka dni wcześniej choćby o Peterze Dupas. Tutaj epizod psychotyczny myślę, że możemy raczej odłożyć na bok, ponieważ wiedział on w każdym momencie, co robił.
Scott pozbył się z siebie krwi, pozbył się rzeczy, które miał na sobie tej nocy, opublikował życzenia na swoim Facebooku. Jak okropne i jak straszne jest to, że jego sąsiedzi zostali pozbawieni życia. Zrobił wszystko to, co w jego mniemaniu sprawiło, że śledczy nie będą go podejrzewać o udział w zbrodni. Gdyby Tomaszewski był w stanie psychozy, to wydaje mi się, że raczej jego bliscy zauważyliby, że jest coś z nim nie tak, że zachowuje się inaczej. Poza tym miejsca zbrodni osób, które wykazują cechy psychotyczne, są niezorganizowane, są w nieładzie oraz osoby te nie próbują zacierać śladów, które po sobie zostawiają. Zostawiają wiele dowodów, a Tomaszewski działał raczej metodycznie. Nie było żadnego medycznego wyjaśnienia, dlaczego akurat teraz mężczyzna miał doznać stanu psychozy. Wiele osób oskarżonych ucieka w twierdzenie, że nie wiedzą, dlaczego popełnili zbrodnię, że ich pamięć zanikła po to, żeby nie mówić o powodach dokonania zbrodni. Tomaszewskiego zgubiła chciwość, mnogość włamań w okolicy. Być może nawet zapomniał, że już kilkanaście lat wcześniej włamał się do państwa Villardo i nie był przygotowany na to, że śledczy po nitce do kłębka tak szybko do niego dotrą. Jego matka ledwo o włos uniknęła aresztu za pozbycie się plecaka z rzekomymi narzędziami zbrodni, a prawdopodobnie tej biednej kobiecie nawet przez myśl nie przeszło, że w środku może być maczeta. A może właśnie wiedziała, może jako kochająca matka starała się zrobić dla syna tyle, ile mogła, żeby pomóc w zmniejszeniu jego wyroku. Może zajrzała do plecaka, zobaczyła tam maczetę i domyśliła się od razu, co to może znaczyć i dlaczego jej syn, który nic nie robił konstruktywnego w życiu, ma takie rzeczy w swoim posiadaniu. Ostatecznie Scott i tak przyznał się do pozbycia się państwa Villardo, więc to, czy kobieta wyrzuciła dowody, czy nie, nie miało już wtedy większego znaczenia. Czy Tomaszewski kiedykolwiek powie, dlaczego odebrał życia Dickowi oraz Jody? Prawdopodobnie nie. Mimo że odsiaduje dożywocie bez możliwości wyjścia warunkowego, to będzie chciał zachować tego ostatniego asa z talii kart, żeby do ostatnich dni mieć przewagę nad bliskimi starszych państwa. Być może czuje się lepszy przez to, że on wie, dlaczego to zrobił, a inni jedynie mogą się domyślać. Być może czuje się przez to lepszy, że on wie, dlaczego to zrobił, a wszystkim innym zostały jedynie domysły.
Prawdopodobnie w tych ostatnich kilku zdaniach chciałam dać Wam odpowiedź na pytanie o motyw, ale jak słyszycie, w tym temacie jest więcej pytań niż odpowiedzi. Dziękuję bardzo mocno moim wspierającym, czy to na Patronite, czy na YouTubie, dzięki którym mam dostęp do materiałów, które pozwalają mi przygotowywać podcasty dla Was. Dziękuję każdemu też, kto decyduje się wysłuchać tego materiału i każdego możliwego materiału, który jest tylko monetyzowany przez YouTube'a bez adblocków. No i żeby nie było nieporozumień, dziękuję bardzo serdecznie moim wspaniałym YouTube'owym słuchaczom, którzy przysługują się każdym kliknięciem, każdym lajkiem, każdym komentarzem do tego, że jest już nas prawie tutaj 8000, przynajmniej z tego co widzę, to takim wężowym ruchem zbliżamy się do tej bardzo ładnej ósemki. Także, żeby nie było żadnych tutaj niesnasek, dziękuję Wam serdecznie, moi wspaniali YouTube'owi słuchacze. Pozdrawiam Was z całego mojego serduszka i do usłyszenia niebawem. Trzymajcie się cieplutko, pa pa.